Oto Daredevil, niewidomy mściciel z Nowego Jorku, znany także jako diabeł z Hell's Kitchen. Nie, nie tego Hell's Kitchen, o którym myślicie. Poznajemy go, gdy jako narrator filmu tłumaczy nam swoje origin story. Jego prawdziwe imię to Matt Murdock. Chłopak był samotnie wychowywany przez ojca, wypalonego boksera Jacka, który nie kwapił się, by pójść do roboty. Zamiast tego wolał okradać ludzi na polecenie gangu, na czym został w końcu przyłapany przez syna. Rozczarowany Matt nie mógł uwierzyć w to, co zobaczył i momentalnie się załamał. A jest to jeszcze smutniejsze, gdy uświadomimy sobie, że to ostatnie zdarzenie, jakie widział. Chwilę później stracił bowiem wzrok w wyniku wypadku z udziałem toksycznych chemikaliów. Jego pozostałe zmysły uległy jednak wyostrzeniu, dzięki czemu dalej mógł widzieć, tylko wykorzystując inne bodźce. Dla przykładu w tym momencie obserwujemy, jak Matt poprzez echolokację obrazuje sobie przerośnięte jądro.
Ha! Gej!
Po wypadku obaj Murdockowie zaczęli nad sobą pracować. Jack zerwał współpracę z gangiem i wrócił na ring, a Matt trenował piruety na dachach budynków. Któregoś razu Jack dostał od dawnego pracodawcy nakaz przegrania walki, ale honor nie pozwolił mu się podłożyć. Gangsterom się to nie spodobało, dlatego posłali pięściarza do piachu, skazując tym samym Matta na zupełne osierocenie. To właśnie śmierć ojca zmotywowała go do pomagania słabszym i w konsekwencji zostania Daredevilem. Przed czerwonym strojem z lateksu przywdział jednak garnitur i razem ze swoim przyjacielem, Franklinem Foggim Nelsonem, otworzył kancelarię prawną.
Co ja robię tu?
Najwyższy czas przeskoczyć do teraźniejszości. Pewnego dnia w życiu Murdocka zjawia się tajemnicza kobieta. Niewiasta od razu przyciąga jego uwagę, dlatego by lepiej się poznać, Matt proponuje jej pojedynek na placu zabaw. Po wygraniu bitki kobieta wyjawia, że nazywa się Elektra Natchios i jest córką miliardera Nicolasa Natchiosa. Para piekielnie szybko się w sobie zakochuje, dzięki czemu Matt ma okazję zakisić swojego ogóra.
R U H A N I E.
Już następnego dnia Elektra wkręca prawnika na bal. Na tym samym balu obecny jest także Wilson Fisk, szara eminencja przestępczego półświatka Nowego Jorku, znana także jako Kingpin. W tej roli niedoszły zdobywca Oscara Michael Clarke Duncan. Nie ma opcji, że po Daredevilu nie zmienił agenta. Fiskowi nie jest po drodze z Nicolasem Natchiosem, dlatego wielkolud wydaje na niego wyrok śmierci. Do jego wykonania zostaje wyznaczony Bullseye, czyli zabójca, który ma lepszego cela niż Simo Häyhä.
So I said,
W tę postać wcielił się z kolei Colin Farrell, kolejny aktor, któremu menadżer wyciął nieśmieszny żart. Mam wrażenie, że reżyser tego widowiska, Mark Steven Johnson, założył się z ludźmi z wytwórni, który z nich załatwi popularniejszego aktora. Dobrze, ale skupmy się na filmie. Daredevil próbuje powstrzymać Bullseye'a przed zabójstwem miliardera, ale nie udaje mu się. Serce Nachiosa zostaje przebite pałką Daredevila. Elektra nie widziała walki mściciela z napastnikiem, dlatego uznaje, że to on kropnął jej ojca. Matt nie może pogodzić się z tym, że zawiódł. Za to Elektra nie może pogodzić się ze śmiercią ojca, dlatego rozpoczyna trening w akompaniamencie piosenki Bring Me to Life zespołu Evanescence. Tak przygotowana konfrontuje się z domniemanym zabójcą rodziciela. Kopie Daredevilowi tyłek, po czym ściąga jego maskę. Gdy widzi twarz ukochanego, dochodzi do niej, że to nie on ukatrupił Nikolasa. W tym momencie na scenę wchodzi Bullseye. Kingpin rozkazał mu dokończyć robotę i zjeść ostatniego Nachosa, yy, to znaczy zabić ostatnią przedstawicielkę rodu Nachos, dlatego zabójca najpierw rani ją w szyję kartą, a następnie przebija jej własnym sztyletem. Elektra dokonuje żywota w ramionach Matta, a Bullseye daje nogę. Wówczas na miejscu zjawia się policja. Daredevil ulatnia się do pobliskiego kościoła. Okazuje się, że Bullseye cały czas podążał jego śladem. Dochodzi do pojedynku, w trakcie którego Murdock uświadamia sobie, że Kingpin stał nie tylko za zabójstwem Nikolasa i Elektry, ale także jego ojca. Po kuriozalnej scenie, w której Bullseye rzuca w Daredevila kawałkami rozbitego witrażu, Daredevil wyrzuca jego przez okno. Następnie składa wizytę Kingpinowi, który już czeka na niego w żonobijce i szelkach. Dochodzi do walki wieczoru, a Matt niestety nie radzi sobie najlepiej. Fisk demaskuje mściciela i gdy uświadamia sobie, że to niewidomy prawnik z Hell's Kitchen, pęka ze śmiechu. Zupełnie tak jak ja, gdy pierwszy raz zobaczyłem go z tym cygarem. Drwiny motywują Murdocka do wstania z ziemi i do kopania przeciwnikowi. Gdy ma już zadać wykańczający cios, powstrzymuje się, ponieważ dochodzi do wniosku, że zabijanie nie jest w jego stylu. Mimo tego, że wcześniej wrzucił pod pociąg jakiegoś randomowego opryszka. I w ten oto sposób kończy się ta opowieść. Kingpin ląduje za kratami, Matt rozkręca swoją działalność jako Daredevil, Foggy w zakończeniu, tak samo jak w całym filmie, nie robi nic ważnego, Ben Urich, czyli dziennikarz nowojorskiego biuletynu, o którym nie wspomniałem, bo jego wątek był w tym filmie kompletnie od czapy, dzięki przeprowadzonemu śledztwu poznaje tożsamość Daredevila, ale zachowuje ją dla siebie, Bullseye zostaje przykuty do śmiesznego łóżka, Ben Affleck zasłużenie zgarnia złotą malinę, a ja zastanawiam się nad poprawnością gospodarowania moim wolnym czasem.
Szczerze mówiąc, po obejrzeniu tego filmu sam mam ochotę zalać sobie oczy jakimś toksycznym gównem, ale nie ma powodu do obaw. Oto moja dobra wiadomość. Poproszę werble. Skrót drugiej fazy M C U już w przyszłym miesiącu.